Witam w kolejnym odcinku. Pokażę Wam kolejny posiłek, a mianowicie będzie to ryż z jajkiem. Więc tak, do tego posiłku będą nam potrzebne następujące rzeczy. Jest to ryż 100 gram, biały, długoziarnisty i 3 jajka, około 3 jajka. Ja tu mam 4, ale wezmę tylko 3. I tak, żeby te jajka miały mniej więcej do 230 gram, 230 gram, coś koło tego. Dobra, ja sobie to na razie tu mogę włożyć do środka. To mi się na razie nie będzie przydać. <clears throat> A nasz ryż możemy wstawić sobie do wody. Ok, ten nasz ryż już jest w wodzie. Możemy go postawić na gaz, żeby się gotował mniej więcej około 20 minut. Ryż się gotuje, a ja przedstawię Wam przyprawy, jakie do tego użyjemy. Jest to curry oraz fix do potraw chińskich. Czasem też jako przyprawy stosuję pieprz, który też wzbogaca ten smak nasz. Dobra, nasz ryż jest już gotowy. Otwieramy naszą torebkę. Nie wiem, w jaki sposób to będzie lepiej widać. Tak. Dobra, po prostu to otworzę już. Ja to otwieram zawsze moim sposobem. Dobra. Nasz ryż można wysłuć sobie już. O. Torebka pusta. Wyrzucamy do kosza. Następnie bierzemy nasze jajka i po prostu wbijamy to do środka. Na bok. Drugie jajko. O, się ubyło to. I trzecie jajko. Dobra, nie ma żadnej skorupki w środku. Dobra. Gdy już to mamy gotowe, znaczy jajka są już na miejscu, możemy zacząć przyprawiać nasze danie. Ja biorę na początku troszkę pieprzu. Zaraz Wam to później pokażę, jak to wszystko wygląda. Tak dosłownie troszkę tego pieprzu, żeby go za dużo nie było. Dobra. <clears throat> Teraz bierzemy przyprawę curry, którą już miałem otworzoną, więc nie ma potrzeby otwierać. Curry troszkę więcej zawsze daję. No i teraz do potraw chińskich fix. Bardzo dobra także przyprawa.
No i troszkę też tam proszę sobie tam nasłyć, żeby to miało jakiś ten smak później. Dobra, teraz Wam pokażę, jak to wygląda wszystko. Tak to wszystko wygląda przyprawione. Teraz to dokładnie sobie wymieszamy. Wymieszamy to, żeby to było po prostu wszystko wymieszane. O. Dobra. Tak to wygląda mniej więcej. Nie wiem, czy to będziecie fajnie widać, czy nie będzie. Dobra. Następnym krokiem, jaki wykonamy, jest to po prostu wrzucenie to na patelnię, na którą dodamy sobie mniej więcej, oj, tak, o, mniej więcej troszkę masła. A tak dosłownie gdzieś może tyle masełka, żeby to po prostu później, żeby tego nie trzeba było wliczać w kalkulator tego masła. Kalorii oczywiście. Dobra, nasza patelnia już jest na gazie, masło się fajnie rozpuszcza i wlewamy to prosto na patelnię. Teraz smażymy to, nie wiem, tam około 2-3 minuty chyba, czy 4, bo to krótko będzie się nam smażyć. No i zaraz pokażę Wam efekt końcowy tego dania. I to jest efekt końcowy naszego dania. Dodałem jeszcze dwa plasterki pomidorów. Tak do smaku i do wyglądu też przede wszystkim. Dobra, próbujemy. Bardzo dobre. Spróbujcie sobie te danie zrobić. Gdy sobie już go zrobicie, dajcie do jakiejś miski czy na talerzyk jakiś, to życzę Wam smacznego i myślę, że Wam pomogłem.
Na sam koniec macie tutaj jeszcze kalkulator kalorii. Zapoznajcie się z nim i dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do oglądania kolejnych. Trzymcie się i cześć.